No biznes, dawaj, wczuj się w rolę.
No, zostawiłem się.
No dawaj. A, dostała.
Już?
To na to trzeba podregulować. Chyba że go ściągniemy.
No, no, zobaczymy. Dostała dwa razy chyba, albo raz.
Pusty magazynek.
Już pusty.
Trzymaj broń.
Mam.
Zmieniamy magazynek. Gdzie są magazynki?
Poszedł po amunicji.
Gdzie są magazynki? Wpinamy ten.
Dawaj, będę strzelać.
Trzymaj, teraz ty mnie trzymaj, nagrywaj.
Czekaj, załóż.
Nie?
Tak.
Trzeba celownik dostosować. A, pozdrawiamy. Polowanie na wilki. News wilk razy kilka. Biznes i Filipek poniósł wilka. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.